Z godziny wolności, zanim wybije godzina W, uklęknijmy pod krzyżem. W krzyżowym ogniu zmartwychwstanie wolność. Lud Boży, wyprowadzony z domu niewoli, odepchnie w czeluść czas pogardy. Płonie i rozrywana na strzępy jest serce Polski godziną W wybijającą. Wpatrzeni w mały celebniczy krzyżyk oczekujemy serc okrutnych, naciśnięcia na język, spławne nasze gardła, oczy i usta, płynne i słone. Krzyż Chrystusowy na spławnej rzece krwi uniesiony wysoko. Pamięta o każdej ranie, niepotrzebnym zgonie, kule szaleńcze, po co wam łagodne serca poetów? Zawróćcie z wpół drogi, uwijcie gniazda w przedsionkach bardziej okrutnych. Cóż przyjdzie wam po zduszeniu gardeł skowrończych? Poeta z skowronkiem w rękach Boga. Biją dzwony na trwogę czy na zwycięstwo. Z butelkami benzyny w rękach biegnie powstańcza krucjata chłopców spod parasola z biało-czerwonymi opaskami w opadających na oczy hełmach. Panie, zanim te dzieci rzucą szklane pociski pod czołgi, powstrzymaj kule wymierzone w serca. Niech sobie wiją śmiertelne gniazda w klatkach bardziej okrutnych. Panie, cóż śmierci po dzieciach i poetach? Ocal Krzysztofa, Tadeusza, Andrzeja, Marka Chmurę. Wybiła już godzina W dla wielu, wybiła wolność i wieczność. Panie, dziś imię ich czterdzieści cztery. Nie opuść, Nieopuszczone jak wtedy, lecz wielkie niebiańską światłością, zerwaniem kajdan z duszy i ciała, polegli nieśmiertelni. Dziś w rocznicę waszego zjednoczenia z niebem i Matką Ziemią składamy wam do wieczności raport. Godzina wolności wybiła w naszych żebrach.